Wytwórnia filmowa Gazda i Spółka zaprasza na film o żabach. Dawno, dawno temu za górami, za lasami, za siedmioma dolinami urodził się Marcin. Podobno był bardzo nicpotnym chłopcem. Zamiast do przedszkola wolał chodzić karmić łabędzie. Ja doskonale go rozumiem. Marcin od dziecka lubił łowić ryby i kochał wszystkie zwierzęta. Gdy Marcin beztrosko chadzał sobie po świecie, urodziła się Adusia. Wyglądała jak mały aniołek. Bardzo lubiła oglądać muminki i podobno była straszną beksalalą.
Uwielbiała śpiewać i tańczyć. Szkoda, że nie została supergwiazdą. Ciocia Adusia to moja ulubiona ciocia. Codziennie wozi mnie do przedszkola i znosi moje fochy. Opowiada najlepsze bajki o balonowych ludzikach. Bardzo kocham ciocię Adę. A ty, Marcin, wiesz co? Pewnego dnia Marcin poznał Adę. I ku ucieszy mojego taty i rozpaczy mojej mamy, Marcin zakochał się w Adusi. Zaprosił ją do Londynu, gdzie skradł jej serce. I od tej pory kochają się jak wariaci. Ada zamieszkała z Marcinem w Londynie, ale ja z tego powodu byłem nieszczęśliwy. Ale ważne jednak, że oni się nadal kochali. I zwiedzili razem Barcelonę i odwiedzili też Amsterdam. I tak latali w tej z powrotem z Polski do Londynu, aż wreszcie zamieszkali w Polsce. Dorobili się psa Saigona, ale Saigon marzy o dziewczynie, więc muszą mu kupić.
Bardzo lubię Marcina. Fajna dziewczyna Adusia. Tak. Bardzo kocham Adusię.
Marcin długo myślał, czy oświadczy się swojej ukochanej. Gdy wreszcie to zrobił, Adusia oniemiała z zachwytu. Marcin mówi na Adusię żabko, ale przecież ona nie jest wcale podobna do żaby. Co innego Marcin, on wygląda zupełnie jak ropuch. Chociaż Marcin robi brzydkie miny, to i tak Adusia lubi go całować.
Ada i Marcin pasują do siebie idealnie. Marcin uwielbia gotować, a Ada kocha jeść. Uwielbiają razem tańczyć i bawić się do białego rana. Ada i Marcin są super! Ciąg dalszy nastąpi. Dziękujemy za uwagę, życzymy udanej zabawy.